Po raz kolejny mieszkańcy naszego osiedla bawili się na Dniach Podczela. Pogoda, która sprzyjała zabawie, przyciągnęła wiele mieszkańców i gości. Imprezę odwiedzili włodarze naszego miasta, prezydent Janusz Gromek, zastępca prezydenta, przewodniczący Rady Miasta i inni radni miasta. Podczas święta można było zjeść bigos, sałatki, kiełbasę. Uczniowie zespołu szkół w Kołobrzegu uświetnili imprezę swoimi występami podczas konkursu Mam Talent. Podczas imprezy przeprowadzona została licytacja portretów władz naszego miasta. Portret samego prezydenta Janusza Gromka został zlicytowany za kwotę stu złotych. Dochód z imprezy szkolnej przeznaczony zostanie na plac zabaw, który będzie znajdował się przed szkołą.
Pięć zaproszeń do pizzerii Retro. Retro. Dziewczynki wylosują, proszę bardzo, pięć losów. Wyciągamy. Ada jeden, Ola jeden, dziewczyny, proszę.
Na koniec festynu wylosowano osoby, które wygrały między innymi lot paralotnią, aparat cyfrowy, wejściówki do kina, wyjście do pizzerii i inne atrakcyjne nagrody.
Marta cztery, pięć, jest, wrzuć. I tak, prosimy tutaj do nas Paprocką Zuzię, Wiktorię Glapińską, Dominikę Pawlicką, Jaśminę Sypułę i Barnaba Bobkowski.
Wręczono także, jak co roku, magnolię, którą w tym roku otrzymał ksiądz Tomasz Szugalski.
Zapraszam całą piątkę po odbiór nagród.
Czy w ręce księdza Tomasza tą oto magnolię tutaj po lewej stronie, po prawej stronie. Ona jest taka wyrośnięta, ale ona będzie piękna, bo wiemy, że ksiądz Tomasz potrafi dbać o piękne drzewa. Tomaszu, e, możesz wziąć od razu pod pachę i zanieść. I od razu sadzić. Gratuluję i wszystkiego najlepszego.
I dobrze, i teraz uwaga, moi drodzy, losowanie maszyny do popcornu. Najpierw, panie marszałku. Na pierwszy Kuba Kamiński. Gdzie jest Jakub? Kuba, gratulujemy. Mam nadzieję, że pierwszy, pierwszy popcorn to do szkoły przyniesiesz, co? I zaprosić musisz pana marszałka, bo to on ciebie wylosował.